Witajcie! W najnowszym odcinku serii o naczepach pokażę Wam jedną z naszych cystern paliwowych. Nie przedłużając, zapraszam na CplusE i jedziemy z tematem. Na początek ważne ogłoszenie. W przyszłym tygodniu setny odcinek CplusE. Tak, też nie możemy w to uwierzyć, bo przecież wydaje się, że dopiero co publikowaliśmy pierwszy. Przez ten czas trochę Was się tu na kanale zebrało. Aktywnie uczestniczycie w tworzeniu naszych materiałów, sugerując tematy, dyskutując ze sobą, no i wyrażając opinię o tym, co robimy. Jestem Wam za to bardzo wdzięczny. Na odcinek numer sto postanowiliśmy przygotować dla Was coś specjalnego. Teraz niczego nie zdradzę, ale szykują się spore zmiany na kanale. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, śledźcie nasze media społecznościowe. Będziemy tam dawać pewne wskazówki. A teraz cysterna. Praca na cysternie paliwowej wiąże się z dużą odpowiedzialnością i koniecznością posiadania dodatkowych uprawnień, ponieważ paliwo jest materiałem niebezpiecznym, a jako taki podlega przepisom A D R. One regulują zarówno wszystkie procedury, jakich kierowca powinien przestrzegać w trakcie pracy takim sprzętem, jak i właściwości konstrukcyjne i wyposażenie samego pojazdu. Dzisiaj jednak ten wątek w całości pominiemy, bo na kanale jest już cała seria dotycząca transportu materiałów niebezpiecznych. Warto pamiętać, że oprócz A D R-ów kierowca przewożący paliwo musi wiedzieć, czym jest system sent i jak korzystać przykładowo z aplikacji sent geo. Te informacje również możecie znaleźć na kanale CplusE, a linki do poszczególnych filmów znajdziecie w opisie obok naszej strefy kierowcy i mediów społecznościowych. Skoro ustaliliśmy sobie istotne kwestie na początku, to teraz wypada opowiedzieć o samej cysternie, która, jak pewnie zauważyliście, nie jest typową, najczęściej spotykaną na drogach konstrukcją. Cysterna, którą chcemy Wam dzisiaj pokazać, to tandem. Zatem do dyspozycji mamy dwa zbiorniki podzielone na trzy komory o różnej objętości. Na pusto zestaw waży niewiele ponad czternaście ton. Nominalna objętość każdego ze zbiorników to około siedemnaście tysięcy litrów, ale ze względu na dopuszczalną masę całkowitą w rzeczywistości ładunku mieści się tu mniej. Wszystko zależy od rodzaju transportowanego paliwa, bo trzeba pamiętać, że na przykład olej napędowy jest cięższy od benzyny. W przybliżeniu można powiedzieć, że rzeczywista ładowność dla ropy naftowej to trzydzieści tysięcy litrów. Ta cysterna umożliwia tankowanie zarówno od dołu, jak i od góry.
Wyposażona jest oczywiście w system dystrybucyjny z pompą, komputerem i drukarką. Każda z sześciu komór w tym zestawie jest osobną przestrzenią ładunkową, co umożliwia jednoczesne zatankowanie różnymi rodzajami paliw. Przykładowo dwie komory możemy zatankować benzyną, kolejne dwie olejem opałowym i pozostałe dwie olejem napędowym. Warto wiedzieć, że wewnątrz takich komór zastosowano dodatkowo falochrony, które minimalizują zjawisko bezwładności cieczy występujące przy ruszaniu i hamowaniu. Z tej strony cysterny, zarówno w przyczepie, jak i w solówce, są zawory do napełniania. Każda z komór ma swój osobny zawór. Ten panel służy do otwierania i zamykania zaworów dennych. Najpierw trzeba pociągnąć ten czerwony przycisk, a później przycisk odpowiadający za konkretny zawór. To z kolei jest końcówka do systemu przepełnieniowego z uziemieniem. Podczas tankowania cysterny, na przykład w rafinerii, podpinamy tu specjalny przewód, który steruje pompą zewnętrzną. Na podstawie danych z czujnika optycznego zamontowanego wewnątrz zbiornika, automatyczne napełnianie zatrzymuje się, gdy paliwo wypełni zbiornik do określonego poziomu. Solówka wyposażona jest w podnoszoną oś. Co ciekawe, ma ona opcję automatycznego opuszczania i podnoszenia w zależności od faktycznego obciążenia. Pojazd rozpoznaje, kiedy dodatkowe wsparcie będzie potrzebne i opuszcza oś samoczynnie. Fajna sprawa! Na przyczepie ułożenie zaworów do napełniania jest podobne do tego, co widzieliście w solówce. Jest też takie samo gniazdo do przepełnieniówki z uziemieniem. Różnica jest taka, że do opróżnienia pierwszej i drugiej komory służy jeden zawór, trzecia ma osobny. Do tego mamy zawór służący do odbioru oparów, które w trakcie wypełniania cysterny paliwem są wypychane ze zbiornika. W solówce też jest taki zawór, ale w innym miejscu. Z drugiej strony solówki, na samym przodzie, mamy wyłącznik akumulatorów. Związane jest to z wymogami przepisów A D R. A obok jest wąż do dystrybucji. Tutaj sterujemy wyciągarką tego węża. Dzięki temu nie będziemy się musieli siłować z jego rozwijaniem i zwijaniem. Ten wąż oferuje wydajność rozładunku na poziomie dwustu litrów na minutę, a z tyłu jest podobny, który ma czterysta litrów na minutę wydajności. Ale główny system dystrybucji znajduje się pod tą klapą. Mieści się tu wszystko, co jest potrzebne do opróżnienia cysterny. Po tej stronie mamy zawory do spuszczania paliwa. Ten jest grawitacyjnym, a tutaj mamy do dyspozycji zawór, który jest obsługiwany przez pompę, który jest dodatkowo wyposażony w licznik. On jest szczególnie ważny, bo dzięki podłączeniu do komputera i drukarki możliwe jest przedstawienie klientowi dokładnej objętości rozładowanego paliwa. Taka informacja znajduje się na wydruku obok temperatury paliwa, której określenie jest w wielu przypadkach dla klienta ważne. Ciekawą sprawą jest opcja zasysania paliwa z wykorzystaniem wbudowanej pompy. Jeśli chcielibyśmy na przykład wypełnić komory zbiornika tej cysterny paliwem, które znajduje się na przykład w innej cysternie stojącej obok, to możemy to wykonać za pomocą tego zaworu. Wystarczy przełączyć pompę w tryb zasysania. Idziemy dalej.
Tutaj jest wspomniane wcześniej odprowadzenie oparów z wnętrza cysterny, a w tubie znajdziecie pozostałe potrzebne do rozładunku i załadunku węże. Podobne schowki są na przyczepie. W tym miejscu możemy połączyć oba zbiorniki tandemu. Robi się to za pomocą tego węża. A ta opcja jest potrzebna, jeśli potrzebujemy rozładować paliwo z użyciem licznika i pompy, które są tylko na solówce. Tu sterujemy podporkami przyczepy. A to jest panel układu zawieszenia. Sama przyczepa umożliwia jedynie opróżnianie grawitacyjne. Reszta w zasadzie jest podobna. Zobaczmy jeszcze, co jest na górze. Te cysterny umożliwiają tankowanie od góry, ale włazy, które widzicie, są potrzebne również do celów konserwacyjnych i na przykład przy badaniach technicznych, które trzeba co jakiś czas wykonać. W ich trakcie sprawdza się na przykład szczelność zbiornika. Wszystko właśnie odbywa się dzięki włazom na dachu. Tutaj kończymy krótki obchód cysterny paliwowej. Myślę, że jest to ciekawy sprzęt i znam kierowców, którzy lubią na nim pracować. Przypominam raz jeszcze, że w odcinku pominąłem kwestię przepisów A D R i związane z nimi konieczne oznaczenia, czy na przykład niezbędną ilość środka gaśniczego i tak dalej. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!